Jeżeli robisz to tylko po to, żeby mieć fantastyczną sylwetkę, to spalisz się po kilku dniach. Potrzebujesz się dokopać do tego, jakie jest Twoje dlaczego, czyli po co Ci to jest. I to zazwyczaj są dwie części. Jedna to jest taka, że robisz to dla siebie. I u mnie to przez wiele lat było dlatego, że moi rodzice bardzo szybko odeszli i miałam świadomość, że ja nie mam fantastycznych genów, ale jest ekspresja genów, czyli tam 40 do 60%, dużo więcej niż wpływ genów, który jest tam około 30-40%. Więc dlatego codziennie ćwiczę, zdrowo się odżywiam, bo wiem, po co to robię. Teraz chcę też o siebie się mocniej zatroszczyć i pokazać siebie, że potrafię właśnie być tą kobietą, o której kiedyś, którą zawsze chciałam być. I chcę być też świetnym wzorem dla rodziny, dla moich klientek, dla Ciebie również. Ale każda z nas ma inne dlaczego. Zastanów się, po co Tobie to jest. Czy chcesz sobie coś udowodnić, innym coś udowodnić, chcesz uciekać od cierpienia, czy biegnąć w kierunku do przyjemności i miłości. Obserwuj po więcej i daj znać w komentarzu, po co Ci to.